Cześć. Witam Was serdecznie. Jeżeli ktokolwiek jest tam po drugiej stronie, możecie być zaskoczeni, że mówię do Was na żywo. A to dlatego, że postanowiłam nauczyć się czegoś nowego. I ta transmisja jest próbna. Sprawdzam, czy wszystko działa, czy dobrze mnie słychać, czy dobrze mnie widać. Więc jeżeli jesteście tam po drugiej stronie, to dajcie znać. O, witam panią Alonę. Dzień dobry. I jeszcze witam kolejne osoby. Także już mam do kogo mówić. Dzień dobry, dzień dobry. Poczekam jeszcze chwilę. Dzień dobry, <laughs> zapełnia się nasza sala. Proszę o informację, czy mnie dobrze widać i czy mnie dobrze słychać. Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo się cieszę. O czym będzie rozmowa? To jest pierwsza w życiu transmisja. Chcę sprawdzić, czy wszystko działa i za chwilę, gdy już się zbierze grupka, to zrobię Państwu, zrobię Wam takie małe, krótkie, niemęskoosobowe dyktando. No dobrze. Dlaczego transmisja, dlaczego coś nowego, dlaczego nowy format? To wszystko z okazji premiery. Obserwuję Panią od 4 lat, dziękuję, bardzo mi miło. <laughs> To wszystko z okazji premiery mojego drugiego podręcznika Uzupełnij luki, liczba mnoga i formy niemęskoosobowe w języku polskim. Jak wiecie, książka już jest, została wydana, już się sprzedaje i niedawno też odbyło się stacjonarne spotkanie autorskie, które mnie bardzo zainspirowało do tworzenia i do robienia różnych, różnych rzeczy. Między innymi właśnie chcę sprawdzić, jak sprawdzą się <laughs> audycje na żywo, bo planuję też takie większe spotkanie na żywo o książce i dlatego dzisiaj taka, powiedzmy, próba, żeby zobaczyć, czy na YouTubie to wszystko działa. No dobrze, więc przygotujcie sobie coś do pisania i przygotujcie sobie kartkę, bo za chwilę zrobimy dyktando. Dyktando nie męskoosobowe, ale to nie jest w nawiasie, bo ono dotyczy form zarówno męsko, jak i niemęskoosobowych. To znaczy ono dotyczy tego problemu form męsko- i niemęskoosobowych. To dyktando będzie jedno zdanie. Może wiecie, może oglądaliście inne moje dyktanda, one są gdzieś w playlistach, są stare dyktanda, są nowe dyktanda. I przeglądając internet, konkretnie gdy przeglądałam najnowsze wiadomości na portalu, w serwisie informacyjnym TVN24, to znalazłam wspaniałe, świetne zdanie właśnie z formami męsko-niemęsko-osobowymi.
I teraz podyktuję Wam to zdanie powoli, kilka razy. Zapiszcie je sobie, a później przeanalizujemy wspólnie trudne miejsca, które w tym dyktandzie się pojawiły. Miejsca oczywiście takie, to są pułapki, w które bardzo często wpadacie i to są takie miejsca z pułapkami, w które wpadają szczególnie osoby z językiem pierwszym wschodniosłowiańskim. No dobrze, więc zaczynamy. Dyktando. Łabędzie przeszły przez jezdnię mądrzej niż niejeden człowiek. Łabędzie przeszły przez jezdnię mądrzej niż niejeden człowiek. Łabędzie przeszły przez jezdnię mądrzej niż niejeden człowiek. Proszę dać znać, czy już, dajcie proszę znać, będę mówić nieoficjalnie, dajcie proszę znać, czy już zapisaliście. Łabędzie przeszły przez jezdnię mądrzej niż niejeden człowiek. Jeśli zapisaliście, tak, dobrze, jest sygnał, świetnie. Jeśli zapisaliście, tak, dobrze, jest sygnał, świetnie, dziękuję. To teraz przeanalizujemy po kolei wszystkie słowa i pułapki, które tutaj mogły się pojawić. I od razu też uprzedzam, że to będzie krótki live, to będzie krótkie spotkanie. Tak. Łabędzie. Łabędzie. Trudnością tutaj jest oczywiście zakończenie i końcówka e. Łabędź kończy się głoską miękką, czyli dzi, a te głoski w języku polskim w liczbie mnogiej wymagają końcówki e, nie i. Więc łabędzie, łabędzie. I to jest takie pierwsze miejsce, pierwsza pułapka, w którą być może niektórzy z Was wpadli, albo wpadliby, ale już są na wysokim poziomie, więc nie wpadli. Więc łabędzie, łabędzie. Przy okazji zwróćcie uwagę, w jaki sposób zapisałam tę literę na początku zdania, także duże ły, łabędzie. I teraz łabędzie przeszły, łabędzie przeszły, przeszły. Trudne miejsce, pułapka jest tutaj.
I teraz, gdy używacie rzeczownika łabędź w liczbie pojedynczej, łabędzie w liczbie mnogiej, to w liczbie mnogiej musicie zmienić swoje myślenie. Nie jest ważne, czy łabędzie żyją, nie żyją. Ważne jest, czy ten rzeczownik, łabędź, a w liczbie mnogiej łabędzie, czy on jest męskoosobowy. I teraz tutaj taka moja definicja męskoosobowości, którą też znajdziecie w mojej książce. Rzeczownik jest męskoosobowy, jeżeli po pierwsze jest w liczbie pojedynczej, ma gramatyczny rodzaj męski, łabędź spełnia nam ten warunek. Ale ten rzeczownik musi nam jednocześnie spełnić drugi warunek, czyli po pierwsze musi mieć gramatyczny rodzaj męski, a po drugie musi oznaczać osobę. Rzeczownik łabędź nie spełnia tego drugiego warunku, więc nie może być rzeczownikiem męskoosobowym. Dlatego w liczbie mnogiej, co zrobiły łabędzie, poszły, musimy wykorzystać tutaj formę niemęskoosobową czasownika. Jeśli wasz język pierwszy, wasz język ojczysty to jeden z języków słowiańskich, a szczególnie wschodniosłowiańskich, to musicie tutaj, jeżeli nadal macie z tym problem, zmienić swoje myślenie i w liczbie mnogiej nie dzielić rzeczowników na te, które oznaczają istoty żywe i nie, ale musicie zmienić swoje myślenie właśnie na męsko-niemęskoosobowe rzeczowniki. Więc jeszcze raz, początek: łabędzie przeszły. Dalej już będzie łatwiej, nie męsko-męsko osobowość już mamy za sobą. Łabędzie przeszły przez jezdnię. To, co mogłoby być trudne, to ten biernik, czyli e na końcu. I teraz jeśli jeszcze zdarzają Wam się błędy związane z tą końcówką, czyli rodzaj żeński, biernik, przez co przeszły te łabędzie przez jezdnię, jeżeli jeszcze zdarza Wam się tutaj błędna końcówka pod wpływem na przykład Waszego języka pierwszego, to jest to żółta, a nawet czerwona lampka oznaczająca, że Wasza kompetencja nie jest wysoka w języku polskim i że Wasza kompetencja ma luki, ma poważne braki gramatyczne. Więc jeśli bywa, że popełniacie błędy związane właśnie z e, to to jest żółta, czerwona lampka dla Was, żebyście wrócili do podstaw i ten błąd uporczywy wasz, w cudzysłowie ulubiony, wyeliminowali. Łabędzie przeszły przez jezdnię mądrzej niż... I teraz tu znów coś niezwiązanego z męską osobowością, nie z biernikiem, ale przysłówek. One przeszły w jaki sposób? Mądrzej, mądrzej. Miejsce trudne, miejsce, które może być pułapką, to jest właśnie tutaj to. Niektórzy z Was być może napisali mądrej.
Niektórzy z Was być może nie czują tutaj dużej różnicy między formami mądrzej i mądrej, a ta różnica jest ogromna. Po pierwsze ortograficzna, mądrzej, mądrej. Po drugie fonetyczna, mądrzej, mądrej. I teraz jeśli zapisalibyście tutaj mądrej, to co oznacza mądrej? Na przykład szukam mądrej osoby, która wytłumaczy mi, więc jakiej osoby szukam? Mądrej. Ale tutaj mamy coś innego. W jaki sposób te łabędzie przeszły przez jezdnię? Mądrzej, czyli jak, w jaki sposób? Mądrzej. I tego typu par, mądrej, mądrzej, podobnych, różniących się jakimś jednym dźwiękiem i też w zapisie jest ta różnica, takich par jest bardzo dużo, więc uważajcie na tę miękkość. Mądrzej, mądrzej. One przeszły przez jezdnię mądrzej niż niejeden człowiek. I tutaj pułapka ortograficzna. Czy to słowo zapiszemy łącznie, czy rozdzielnie? Tutaj akurat w tym kontekście pisownia łączna, bo nie jeden jest dla nas synonimem niż wielu ludzi, niż wiele osób. I jeżeli to jest dla nas synonim wiele, dużo, to zapisujemy nie jeden łącznie jako jeden wyraz. Natomiast gdybyśmy chcieli podkreślić nie jeden, ale dwoje, nie jeden, ale troje, to wtedy zapisalibyśmy to osobno. Więc jeszcze raz całość. Łabędzie przeszły przez jezdnię mądrzej niż nie jeden człowiek. Dobrze. I to ode mnie na teraz wszystko. Chodziło o to, żeby wypróbować transmisję, żeby zobaczyć, czy wszystko działa. Mam nadzieję, że wyciągnęliście coś z tego krótkiego, spontanicznego spotkania dla siebie. Zajęło nam to 10 minut. Jeśli macie dla mnie jakieś wskazówki, informację zwrotną, to dajcie proszę znać, co mogę tutaj poprawić. I to wszystko ode mnie. Tak. Jeśli macie może jakieś pytania związane z tym dyktandem, to też śmiało proszę pytajcie. A jeśli nie, to ja się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego dobrego. Na razie. Cześć. Dziękuję Pani Alono i Pani Tetiano. <laughs> Bardzo mi miło, że Pani jest z nami. <laughs> Dziękuję, żegnam się, wracam do pracy i do zobaczenia, jesteśmy w kontakcie.